Dzień dobry, witamy z Dziwnowa, nadmorskiego miasta położonego w województwie zachodniopomorskim, gdzie zabierzemy Was na spacerek. Pokażemy Wam jego nadmorskie klimaty oraz miejsca, które są związane z bardziej oryginalnym dziedzictwem Dziwnowa, czyli połowami ryb. Zapraszamy, chodźcie z nami.
A zaczynamy od promenady w Dziwnowie.
Tak, słowo promenada różne ma znaczenia, bo tutaj promenada to jest dosyć wąska ścieżka położona tuż przy morzu. Tymczasem w, no na przykład Świnoujściu promenada to jest ogromny pas, który no, jest zawsze wypełniony ludźmi i smażelniami i wszystkim. A tutaj
Ale zobacz, jaki to ma urok tutaj.
tak, ile tutaj jest natury. Obróćcie się tutaj razem z nami, zobaczcie, jaki tu jest no, piękny kawałek zieleni. Można iść w tunelu.
To jest tunel zieleni, dosłownie. A promenada, czytałam, tutaj w Dziwnowie ma ponad dwa kilometry, więc jest gdzie spacerować.
Pójść w jedną, pójść w drugą, cztery kilometry spaceru, jakieś sześć tysięcy kroków.
A wiem też, że tutaj można sobie rowerami fajnie jeździć. Wziąć rowery i pojechać na przykład do y, Dziwnow- między Dziwnowem.
To jest Dziwnówka, Międzywodzia. Te wszystkie miejscowości są połączone ścieżkami rowerowymi, więc, więc można bezpiecznie między nimi przejechać.
Tak, tak. Pięknie to wygląda. Jesteśmy tak naprawdę na początku sezonu turystycznego. Trochę koreczków było po drodze.
Już się zaczyna, już się zaczyna, jeżeli chodzi o dojazd, o to, ile osób korzysta z wypoczynku nad polskim morzem. A sami też jesteśmy tutaj właśnie po to, żeby troszkę odpocząć, troszkę zobaczyć na tą piękną naturę, która nas otacza.
No jesteś jak w dżungli tutaj. Ale tutaj trzeba powiedzieć, że tuż za tymi krzakami jest już morze.
Słychać szum, tylko to jest raczej szum tych wszystkich liści, które nas otaczają.
Także tutaj jak będzie wyjście na plażę, to, to wchodzimy.
Wchodzimy, wchodzimy, pierwszym możliwym wejściem.
Tutaj sobie tak na ławeczkach usiąść. Jedynie szkoda, że widoku nie ma. O, tu jest wyjście przez wydmę do góry.
Ja coś czuję, że tu nie jest jednak wyjście. Zobacz, tu jest napisane zejście tam.
Czyli co, to jest tylko do platformy?
Platforma widokowa? Albo zerwane schody? No nie wiem, widzę schody z przodu. O co chodzi?
Czemu była strzałka, że zejście gdzie indziej?
E, co nas nie wypuszczą na plażę? Dlaczego?
Co, tu nie ma zejścia?
Ej, no jest zejście.
Jest zejście.
O co chodzi?
Czemu tam było?
Czemu, czemu kłamią?
Nagle, witaj morze! Jak miło!
Nie bez problemów, nie bez problemów, ale witaj morze. No już chcieli nas przekierować gdzieś indziej. Prawie uwierzyliśmy.
Gdzieś indziej. Tak. Jak tu ufać znakom?
Nie ufać.
<laughs> Nie ufać.
<laughs>
Ludzi? Ile ludzi na plaży? Dużo? Mało? Spójrzmy. No, tam gdzie jest bardziej centrum miasta, jest więcej osób. Tam jakie znowu się pobudowały apartamenty.
A w drugą stronę, jak się obrócimy, to też widać dużo osób. My weszliśmy gdzieś pomiędzy.
A widzę, że wyszliśmy w takim miejscu, gdzie nie ma za bardzo ludzi. No, trochę ludzi jest.
Pozdrowienia dla wszystkich Grażyn.
<laughs> Z willi Grażyna. Yy, może jeszcze nie znacie tego konceptu sekretnej paczki, ale tutaj poszli poziom dalej, bo są aż automaty z tymi sekretnymi paczkami.
Całodobowo.
Całodobowo, tylko za jedyne pięćdziesiąt złotych.
Albo aż.
Płatność kartą.
Albo aż.
<laughs>
Czy tam będzie coś wartego pięćdziesiąt złotych? Kto wie, <laughs> może tak.
Kto wie.
My nie próbujemy.
<laughs> Co dalej? Większość rzeczy jest zamknięta.
Taka smutna minka, bo tak, tak kurczę, coś, coś by się spróbowało już, a niekoniecznie znajdziemy otwarty lokal.
Liczyliśmy na to, na bubble waffle, ale nie ma.
Może jeszcze będą. Zobaczymy.
Idziemy dalej. Jesteśmy na głównej ulicy, takiej turystycznej, gdzie są wszystkie pamiątki, jedzenia, no wszystko tak naprawdę.
I póki co ruchu zbyt dużego nie ma. Być może jeszcze to nie jest pełnia sezonu, albo, albo jeszcze gdzieś tam w dalszej części coś będzie.
Jestem zdziwiona.
Zobaczymy.
Jest sobota, piękna pogoda.
Godzina dwunasta około.
No nic, patrzymy. Ale piękny stary dom. Cudowny jest.
Te drewienka. No.
Ciekawe, czy tu są pokoje na wynajem, czy to jest y, tylko...
Wygląda jak prywatny, co nie? Że raczej trzeba było szukać innego, jeżeli chciałoby się zatrzymać w takim pięknym domu.
Pięknie to wygląda, cudownie.
Ja tak byłem przekonany, że w Dziwnowie nie ma żadnych bloków, a jednak są, czyli kolejne miasto nad morzem, które ma co najmniej jeden blok. Może taki challenge zrobimy od teraz, co nie? Będziemy sprawdzać, czy był jakiś blok w danym mieście.
Co tu mamy? Striptease z frytkami dwadzieścia pięć, nuggetsy dwadzieścia dziewięć, placuszki dwanaście. Takie ceny. Bar u Barbary. Trudne do wymówienia, bar u Barbary.
Baru Barbary. Może Barbar.
Co tu mamy? Dorsz, frytki, surówka czterdzieści siedem, flądra czterdzieści dwa. Zupa pomidorowa piętnaście, flaki wołowe dwadzieścia pięć.
Piwo z nalewaka, pół litra, trzynaście złotych.
<laughs> Jak oceniacie takie ceny? Według was to
To jest, to jest ciekawe, co nie? Co powiecie na te ceny?
tutaj no bar u Barbary. Zależy pewnie też, czy dobre. Tutaj niby mają swoje własne kutry, swoją własną Jak to się mówi?
No, swoje własne ryby, swoje własne złowione ryby.
Tak, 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 No.
Wiadomo, trzeba no, też uważać, nie zawsze wszystkie ryby są stąd, ale część tak.
Co, jakiś kebab był?
Tak. Cena kebaba, kebab w bułce trzydzieści jeden, duży, plus pięć, czyli trzydzieści sześć. No ja bym powiedział, że ceny kebabów są bajońskie.
No kurczę, no.
To tylko kebab.
Tylko kebab. Ubieram się w Dziwnowie, a ty? Ale ładna ta uliczka.
Ładna ta ulica, ja tutaj tak się zaśmiałem, bo <laughs> naleśniki z nadzieniem różnym.
<laughs> Różnym.
Różnym. Myślałem, że różanym. Różnym.
Różnym, rzeczywiście. Naleśniki z nadzieniem różnym.
Z nadzieniem różnym.
Co to znaczy?
Z każdym.
Strach się bać, co ci tam wrzucą. <laughs> Zobacz, automaty, można coś tam wyciągnąć. Jakieś pluszaki.
Wierzysz, żebyśmy dali radę wyciągnąć któregoś, czy nie?
Ja zawsze wierzę, ja zawsze mam nadzieję, że, że się uda.
Kurde, ja nie wierzę.
<laughs> Ty jesteś pesymistą. <laughs> Albo realistą.
Coś pomiędzy.
Albo realistą. Tak, tak. A co tam jest?
No zobacz, jest jakiś piesek, jest y, jakiś delfinek, czy tam orka, jest y, kuc.
No.
Jak to się mówi?
No, coś tam jest.
Nie nosorożec, kuc, jednorożec.
Co jest? Jednorożec? Kuce. Kuce z Bronxu.
Jest coś takiego.
Nie wiem, co to jest. To jest coś...
Jest wieloryb.
A, jakie słodziutki. Ale zobacz.
Wieloryb jest super.
Ta łapka taka trochę jest. Musisz tu zasłonić, żeby było ją widać. O, ta łapka jest trochę za mała, żeby to wyciągnąć. Przecież te zabawki są ogromne.
No, trzeba by było mieć niesamowite szczęście i trafić w moment, kiedy maszyna pozwoli ją wyjąć.
Chyba tak, no.
<laughs>
Podejrzewamy, jak to działa. Płacisz raz, już ile chcesz.
O co chodzi?
No tutaj, nie, czekaj. Jak masz chęć, wybierz naszych pięć.
Wiesz, naszych pięć, reklama dźwignią handlu.
No.
My też dźwignią handlu, bo jak o tym mówimy, to co chwilę ktoś przystaje i się obraca.
Ale tam jest, zobacz, jest, yy, płacisz raz, jesz ile chcesz. A tu jest wielki napis ryby. Ja nie wiem, nie, nie będziemy się wgłębiać. Wow, zobacz, jaka garkuchnia piękna. O, ale niesamowita.
No.
Wow. Już rzadko się widzi gdzieś, może na Wośpie jak jakąś grochówkę robią czy coś, to może jedynie.
A one wtedy najlepsze są, co nie?
Tak, tak, tak.
Więc tutaj podejrzewam, że może być dobre.
Ale fajny klimat takiego małego miasteczka.
Taki spokój tutaj bije cały czas. Tak jak mówimy, no według nas to już taki przedsezon w czerwcu, a jeszcze, jeszcze jest spokojnie.
Bardzo spokojnie.
Aż za spokojnie. Cisza przed burzą?
Aż za spokojnie. <laughs> Dzisiaj jakieś ostrzeżenie, tam alert.
Tak, ale to nie R C B tym razem. My lubimy dostawać alerty R C B na wyjazdach.
Zawsze jak, nagry- Zawsze jak nagrywamy, nie?
Tak, ale dzisiaj tylko z aplikacji pogodowej ostrzeżenie przed upałami.
No, troszkę grzeje.
Trzeba uciekać do cienia, przynajmniej trochę. A nie!
Nie no, one chyba, one chyba wpadają gdzieś.
Jest podział. Jest podział.
Patrzysz tam. Tak, są ścianki?
Jest podział. Tak, są ścianki. Myślałem, że to jest pic na wodę.
Co tu można? Płyty C D, tonery, drobna elektronika, drobna elektronika, baterie, żarówki, żarówki. <laughs>
Czyli jak przyjechaliście nad morze i macie drobną elektronikę, to możecie wyrzucić tutaj, ktoś to potem weźmie.
Tak, każdy bierze niesprawną elektronikę ze sobą na pewno nad morze.
Na pewno, na pewno.
<laughs>
Na pewno, na sto procent.
Ty, to jest nowa Tesla?
To jakaś ogromna.
Potężna.
Albo to jest ten bogatszy model.
Wow. Jaki fajny magnes z całą Polską.
W ogóle z jabłuszkiem.
Z jabłuszkiem. Jesteśmy znani z jabłek.
Mamy to nasze województwo zachodniopomorskie z myślnikiem, a no potem wiele osób pisze z tym myślnikiem, a to jest ten myślnik tylko dlatego, bo się nie mieści. <laughs> A teraz spróbujemy dostać się na słynny most zwodzony, który znajduje się tuż za zespołem rond, zespołem dwóch rond w Dziwnowie.
Ty, ale już jaki korek jest, my się wydostaniemy stąd w ogóle?
No nie wiem, te korki jednak są straszne dzisiaj. Mimo że jeszcze nie ma sezonu.
Mimo że ludzi na ulicy mało.
Większość jeszcze smażalni i tak dalej jest pozamykana.
No.
A korek jest.
Tak się nie zgrało to wszystko w tym roku.
Ej, a może most jest zamknięty i dlatego stoją?
A może? Która jest godzina? Bo tam było, że on o pełnych godzinach się otwiera, tak?
dwunasta trzydzieści, więc chyba nie. Po prostu, po prostu ilość samochodów.
Chyba nie, chyba nie. A my jesteśmy już przy moście w Dziwnowie nad rzeką Dziwną.
A sprawa korka chyba się wyjaśniła, tam są światła postawione, jakiś remoncik, czyli jednak nie otwarty most.
Zaraz zobaczymy go tutaj z boku, zejdziemy sobie.
Most jaki jest, każdy widzi. Ale jednego teraz nie widać, czyli tego, że jest zwodzony i o godzinach chyba dziesiątej, dwunastej, czternastej się podnosi. Żeby mogły przepłynąć jachty i żaglówki i różne no, wyższe statki.
Także statki turystyczne.
Także, także ten statek, który za chwilę Wam pokażemy.
Bo zmierzamy w stronę...
Portu. W stronę portu w Dziwnowie, położonego w jego wschodniej części.
Idziemy.
Idziemy.
Nie wiem, czy będzie widać, ale sobie jaskółka siedzi.
Nawet ziewała.
I się coś bał.
<laughs>
Ale on jesteś śliczna. No śliczna jesteś.
A Dziwnów, oprócz tego, że jest znany z walorów turystycznych, jest też miastem poniekąd portowym, więc nic dziwnego, że obok nas znajdują się kutry rybackie, a zdobyć świeżą rybkę w sezonie jest tutaj jak najbardziej dane. Się zdziwiłem kaczorkiem.
<laughs>
Tak oprócz kaczorka to świnoujski akcent. Widzę kuter świ ze Świnoujścia.
A rzeczywiście.
A w Dziwnowie, więc tak się łączą te morskie miasta. Fajnie tutaj widać, że połów ryb, ryb to nie jest tylko wyciąganie ryb, tylko cała masa lin do ciągnięcia sieci i wyciągania.
Można zajrzeć do środka.
To też jest ciekawostka.
A ile boj? Boi? Boj?
Boi. No, żeby w nie nie wpłynąć. Tak nie chciałbym wpłynąć w te boje, jakbym płynął swoją łódką. Jakbym tą łódkę jeszcze miał. Yy, łódkę, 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 łódkę. <laughs>
A zobacz, to jest chyba po to, żeby jaskółki nie robiły gniazd.
Tak, one się mają tego bać. No, fajnie wygląda.
To są takie pocięte worki przytwierdzone tutaj do, do drewienek.
I chyba skuteczne, bo nie widać jaskółek.
Do dachu. Rzeczywiście.
Jaskółki wybierają miejsca, które są bardziej dla nich zapraszające.
Ale tam się dymi, bo się rybki tam wędzą.
Nie ma to jak wędzona rybka w nadmorskim mieście, co nie?
Wędzarnia ryb. Ciepłe ryby codziennie od godziny dziesiątej. O! Robi się ochota na taką rybkę wędzoną.
Tak, ja zobaczyłem, że to się nie zgadza, to jest od dziesiątej, a tam codziennie od godziny jedenastej i ja czytałem co innego i nie wiedziałem, o co chodzi.
A rzeczywiście, tutaj jest od jedenastej. A która jest?
A mamy w pół do dwunastej, więc... <laughs>
Wszystko się zgadza. Pięknie to wygląda, wow. Ludzie sobie jadzą.
To jest taka specyfika Dziwnowa, że tutaj wędzarnia na wędzarni. Bardziej są wędzarnie niż smażalnie w tym miejscu. Nic, dziw-, nic dziwnego. Najłatwiej wędzoną rybkę zabrać ze sobą w podróż. Ona wytrzyma, bo...
A teraz tak fajnie też pakują próżniowo.
Tak, więc te rybki wytrzymują dłużej.
Ona czy do pociągu, czy do samochodu, to nie ma tak, że one sobie no ten zapaszek puszczają w samochodzie czy w przedziale.
Nie, nie, nie. Testowaliśmy, testowaliśmy i te ryby dojechały bez problemu do Szczecina, więc da radę.
A my jesteśmy już przy najciekawszym statku tutaj w dziwnowskim porcie, przy Korsarzu.
Statek poniekąd znany pewnie każdej osobie, która tutaj turystycznie bywała, ponieważ no, kto nim praktycznie nie płynął lub tego typu pirackim statkiem. A rejs na zachód słońca to jest jedna ze specjalności, która w każdym morskim mieście jest możliwa.
On ma fajne kolory, tutaj taki morski, niebieski. A to on już jest zapełniony, już jest full ludzi.
Nie dalibyśmy rady popłynąć, choćbyśmy chcieli.
<laughs> Tak.
Mam wrażenie, że takie kolory to mogą być kolory Dziwnowa, bo kiedyś most w Dziwnowie był właśnie niebieski, teraz jest czerwony. Jak ten statek.
Tutaj. Dokładnie.
Szanty już lecą.
O, fajnie, fajnie to wygląda, super. Że nie, widać, że niedługo wypłynie w rejs.
Parostatkiem. A i dieslem, dieslem.
Właśnie, na co on jest? Dieslem, dieslem. <laughs>
Diesel pewnie, pewnie diesel. No co tam może być? To też jest taka rzecz, którą pewnie wiecie. Te statki to najczęściej są dawne kutry rybackie, które zostały przerobione na statki turystyczne. Może teraz jakiemuś dziecku zepsułem radość, które myślało, że to był naprawdę statek piracki. Nie, to jest kuter. To jest kuter. <laughs>
Ale miałeś rację z tymi kolorami. Tutaj widzę Urząd Miejski w Dziwnowie i widać, że tu jest niebiesko-żółty. Przypomnij mi, jak to się nazywa. Herb, godło, herb, herb.
Herb, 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 herb Dziwnowa.
Nie zapamiętam nigdy. Zobacz, jakaś gra miejska tutaj jest w Dziwnowie. Trzeba, widzę, pobrać aplikację albo tutaj zeskanować kod i coś tam się robi, ale co?
Tak? Tutaj coś nie pasuje, co sugerują, że statek piracki nie pasuje, co stoi za nami. A jakby go nie było, to, to, to nie wiem.
Nie no.
Ale generalnie jesteśmy tutaj i przyszliśmy tutaj stąd, tędy przyszliśmy.
A co to jest? Tutaj, zobacz, ma Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny jakieś swoje budynki.
Właśnie zaskoczyłem się. Nie wiedziałem, że Z U T ma tutaj swój ośrodek wczasowy w Dziwnowie.
Myślisz, że to jest ośrodek wczasowy?
Myślę, że tak. Myślę, że to jest dostępne pewnie dla pracowników.
Dla doktorantów może?
Kto wie, no, byłby jakiś benefit.
No.
Może trzeba wrócić na studia, co nie? Może zrobimy doktorat? Z czego robimy doktorat? Ja myślę, że z, z YouTube'owania.
Co tam jest na zucie? Jakie kierunki? <laughs>
Żarty żartami, ale no ciekawostka.
Czasami przydałby się magister z tego, żeby to rozkminić.
Myślę, że to już doktor musiałby być. Byle nie rehabilitowany, tylko habilitowany. Także jeżeli uważacie, że jakoś byśmy dali radę na uczelni YouTube'owej, dajcie łapkę w górę. I suba, i suba. Dlatego musimy się uczyć, bo tego nie powiedziałem od razu.
Ciekawe miejsce. A my jesteśmy przy kościółku w Dziwnowie. Tutaj nie, nie obejmę go. Tutaj jaka dzwonnica jest. Trzy dzwony. Co, zobaczymy, jak jest w środku?
Rzucimy okiem, rzucimy. Rzucam oko. Bardzo klimatycznie to wygląda.
Zobacz, jaki prosty jest ten kościół, nie?
A zarazem ile ludzi pomieści, bo jeszcze jest balkonik.
No rzeczywiście jest balkonik. Ale ciekawa konstrukcja. No nigdy takiego kościoła nie widziałam. Ciekawe, skąd wynika, że jest tak zbudowany. Bardzo ładnie. Idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Dom do góry nogami i to jeszcze na samochodzie. W Świnoujściu też taki jest, nie?
Chyba identyczny samochód nawet jeździ, więc powiedziałbym, że to jest to samo.
Ale tutaj przy tym moście zwodzonym jaki ładny plac zabaw zrobili. W ogóle jaki ładny park. Tutaj wszystko tak... Co tam? A, jakieś zabawki.
Nie, jakieś, jakieś urządzenie, tak, wybiłem cię z rytmu, wiem.
To dokończ.
To dokończ. No, widać zabawki, w ogóle ten statek, ten statek, który się mieni na wszystkie kolory świata. Tak naprawdę odbija światło i jest srebrny.
No, jaki słodki widoczek, te kaczuszki. I most w Dziwnowie.
Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeżeli podobało się, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i przede wszystkim dajcie znać w komentarzu, co Wam się najbardziej podoba w Dziwnowie lub w innych nadmorskich miastach. Do zobaczenia. Hej!
Ciekawe, czy będzie widać, ale tam, o, ciuchcia jedzie mostem zwodzonym. Widać ją.
Ciu, ciu!